Przedzieram się lasem głębokim, mając nadzieję, że żadnego misia nie napotkam. Ja wiem, że słychać pociągi i cywilizację, ale naprawdę niewiele trzeba, żeby zostać zaatakowanym w lesie. O, odkryłem plażę. Plaża w listopadzie to coś pięknego. Co prawda w cichości ducha to tu nie posiedzi na tej plaży, bo... Coś idzie. Niedźwiedź. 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 Jezu! Hej, bystra woda, bystra wodyczka, nie zjadły mnie dzisiaj niedźwiedziska. Jaka szkoda, że ja nie mam wędki. Jestem po prostu zrozpaczony z tego powodu. A tam spawają. Także nie odszedłem daleko od tego, od cywilizacji. A teraz wam pokażę moją konkurencję. A no tyle konkurencja, co kolega się załadowuje. Ostatni trok, którego używają dźwigu do załadowania. Nie wiem, jak załadują dźwig z kolei na moją maszynę. Wielka szkoda, że nie mogę sobie złapać pstrąga na kolację. Niedźwiedź? Niedźwiedź? Nie. Nie. To nie niedźwiedź. Ot i tropiki północy. Listopad, góry, mech.
I czysta woda. That's it. Jestem już nad samą rzeką. Widzę czystą, przezroczystą toń. Słyszę hałas samochodów. Mam nadzieję, że kemping jest oddalony od głównej szosy na tyle, że nie przeszkadza w namiotach im spać. Ale płótno namiotu... Boję się, że nadchodzi niedźwiedź. Oh my gosh. A ja bezbronny. I jedyna ucieczka to do wody. Uwaga, gdzie on jest? Bystra ta woda, co? Oj, żem ja się ze swoim talentem. Hej, bystra woda, bystra. A kolega spawa. I właśnie stamtąd zabieram towar. Gdybym miał wędkę, to bym połapał trochę sobie pstrągów. Co prawda niewiele wiem na temat łapania pstrągów, ale poszedłbym sobie na tamte wysepki i pomoczył kija. Niedźwiedź mnie nie zjadł, uciekłem, skoczyłem do wody, przepłynąłem na drugą stronę i dlatego teraz mogę bezpiecznie się nabijać z niego. Ależ czysta woda. Piękna sprawa. No dobrze. Tak wygląda off-road trucking. To jest to, co lubię. Przede wszystkim pomyślcie sobie, o właśnie jedzie tam przez most z lodówką, czyli frigo. Jak ja nienawidzę frigo.
I hate it. I just simply hate it. Dehumanizacja warehouse'ów i marketów żywnościowych doprowadziła mnie do rozstroju nerwowego. Tam nie pracują ludzie według mnie, tam pracują jakieś humanoidy, które pozbawione są jakichkolwiek odruchów ludzkich. I w związku z powyższym wolę takie widoczki. Czyż nie?